No i witam wszystkich, trzaskamy w Wolfensteinsika, kolejną część. Zwarci i gotowi. I tu oczywiście nie dam się wydymać, bo już nas czeka oczywiście z samego początku jakieś szwabskie mięso. Dawaj to. Namierzę kolesia i... Nie, tam nikogo nie ma. Czy aby na pewno tam nikogo nie ma? Nie ma. Mam sześćdziesiąt dych życia, także to jest jeden z najcięższych levelików świata. Trzeba naprawdę delikatnie i ostrożnie wiedzieć, co się robi. Widzicie? Dostał w mordę. Menda, wszawa, przeładowanko. Sejwiczek, delikatny. Automacik. Leżysz, gościu, zdychasz. Idzie dobrze. Apteczka jakaś jest? Nie ma. Powiem wam szczerze, jeden z najcięższych leveliczków. Moim zdaniem, skromnym. Fuck! Gościu mi granaty jeszcze ciebie. Dawaj go. Kroczę mu. O, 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 kto tam? Zdychaj, chamie. No, chyba się udało, nie? Chyba się dobrze udało. Dobra. Skoro mam chwilę czasu, chcę was zaprosić na kanalik użytkownika P L Pito kropka P L, który prosił mnie, żeby go polecić, także spełniam twoje życzenie, Pito. Bodajże chyba nawet masz ksy... <laughs> masz na imię Piotrek, tak? No, tak samo jak ja. Także jest w moich poleconkach, na którymś tam miejscu, nie pamiętam na którym. P L Pito kropka P L. Trzaska sobie teraz nowe gierki, jest początkującym zagrajmerkiem, także gorąco go polecam. No, no i czeszemy dalej. Sejwiczek. Tu od razu muszę, kurde, zrobić taki manewr, że tam jest koleś. Ła, chowamy się. Mam jeszcze jakieś granaty? Nie mam. Zdech. Pięknie. Teraz się tym zaopiekuję. Pięknie.
Tu jest czysto. Karabinek. Czemu Thompsona? Poczekajcie, ja się przejdę jeszcze tutaj na szybko. Sobie pozbieram amunicjon. Sejwiczek. Żeby potem mnie coś tam nie sprzątło. Tak. Tu też jest wyjście. Obczajmy, co tu jest. Tu są apteczki. Przydadzą się jak... Jak nigdy przedtem. Dobrze. Przydałby się jeszcze jakiś pancerzyk, ale co za dużo, to króco niezdrowo. Idziemy tłuc mięso armatnie. Kanały pieprzone. Dawaj, chama. Zdechłeś? Zdechłeś. Kolejny zdech. <laughs> To ja, kanalarz. Fuck! Ole mi walnął z torpedy. Wbijamy. Od razu. Udało się. Bijacz! Wyłaź, chamie. Może uda mi się tamtego jeszcze sprzątnąć. Gość wali do mnie z pancerfaustu. Lepiej go sobie zostawimy. Ile mi życia menda zabrała, o Boże. No ładnie. Ładnie. Żyć nie umierać, sejwiczek. Weźmy sobie tłumiczka, nie? Tłumiczek bardziej jest taki żwawszy. A byli jacyś kolesie kiedyś, pamiętam, swego czasu. Najcięższy mój levelek życia. Ale widzę, że ta maszynka na nich działa. Padają po razie, a nie po dwudziestu razach. Fuck! Fuck! Padł. Jednak z tłumiczkiem pójdę.
So how do I disarm this thing? I told you, just...
Ostrać ich. Apteczka te sprawy. Wbijamy. Sejwiczek od przygody, bo to będzie hardcore. Ha hardcore. Gówno widzę. To? Też gówno widzę.
Hey, someone lower the ladder.
Okej, bitka.
Go, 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 go! Uff, udało się. Sejwiczek. A teraz się zajmę resztą. Padaj. Padaj. Ktoś otworzył drzwi? W pole gościa, jak ino się tu pojawi. Nie ma, okej. Czyli jest wszystko w porządku. Sejwiczek, delikatnie. I tu zawsze miałem z tym problem. Jak tu dalej przejść? Se myślę, kurde. Tam jeszcze był gościu, pamiętam, swego czasu. I pamiętam, że on czesał do mnie. I po prostu ja nie wiedziałem, jak to przejść. Od przygody jeszcze raz sejwiczek. I postaram się wbić. Fuck! No ładnie. No wyłaź! Pokaż łeb, ty mendo. Się świnia nie wychyli. Ni cholery. Dobra. Jeszcze jedno podejście zrobimy. Fuck, ich jest tam dwóch. Pięknie, dwóch gości. Sejwiczek. Jest, widzę go. Jeden pada. Pięknie, Blaskowicz, pięknie! I teraz tak, łycha tam, nie? Chyba. Udało się! Zdech! Zdechnął! O, ciężko, ciężko. Jak w Madrycie. I teraz tak. Gdzie tu iść? Aha, czaję. Sejwiczek. Hop. Hop. Dawajcie mi gnaty i te wszystkie duperele. Gnoje. I kolejny sejwiczek. I z buciszka, i wbitka. Zamknięte. Udało się. Nie udało się. Kogoś jeszcze nie... Aha, już wiem co. Wiem, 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 wiem. I know it, I know it.
O, tu. Jeszcze trochę. I tu. O. Muszę zabrać leksykon, tak? Chyba będzie wszystko. Nie wiem, jak to sprawdzić, ale okej. Daj mi gnata. Save check. Fuck me. Dawaj tędy. I znowu trzydzieści procent życia. No ładnie. Kurde, pieprzona rasa. Najgorzej, jak się zaczynam denerwować, to już mi całkowicie nie idzie. On za szybko chodzi. O! Udało się. Dobra, udało się. Z buta i kończymy na tym levelek. Tak. No i zapraszam was do następnej części. Pa, pa. Oglądajcie, subskrybujcie, komentujcie i te inne bajery. Żegnam was, Hegemonsik, pa, pa.